Wiejskich Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę bardzo. On chce zabrać głos.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowny panie marszałku, państwo parlamentarzyści, koleżanki i koledzy. Ja również dziękuję bardzo za umożliwienie Związkowi Gmin Wiejskich zaprezentowania podejścia w sprawach obecnych problemów.
Przepraszam bardzo, proszę Państwa, koleżanki i koledzy, serdecznie proszę o próbę zachowania ciszy. Wiem, że duża sala, że każdy z nas ma dużo do powiedzenia, natomiast proszę wybaczyć. Szanujmy się nawzajem.
Otóż, szanowni państwo, pewnie nie byłoby potrzeby debatowania dzisiaj nad tak ważnymi sprawami, gdyby stan prawny, który lat temu wiele już został ustanowiony, był realizowany, był wdrażany realnie. Przypomnę, 15 lat w bieżącym roku mija od przyjęcia Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, a w niej zapisu, przepisu, normy, która jednoznacznie mówi, wszelkie zmiany kompetencji muszą być powiązane z odpowiednią alokacją, odpowiednim podziałem środków publicznych. 15 lat mija, a my cały czas mówimy to samo. Szanowni Państwo, to spowodowało, że minister finansów i rząd poszukuje rozwiązania problemów, w którym finanse publiczne się znalazły. Prawdopodobnie, gdyby ta reguła, o której powiedziałem wcześniej, była realnie wdrażana, to dzisiaj minister finansów nie miałby tego problemu. Proszę Państwa, przez wiele lat gminy dokładały swoje środki, gminy, powiaty, województwa swoje środki do realizacji zadań, na które realnie pieniędzy nie powinny wykładać. I to, proszę Państwa, spowodowało rzeczywiście osiągnięcie znaczącego poziomu zobowiązań, znaczącego poziomu zadłużenia. Proszę Państwa, jakie to obszary spraw szczególnie dociążyły samorządy z punktu widzenia gmin wiejskich? No przede wszystkim wspomniana to już wielokrotnie dzisiaj edukacja. Rzeczywiście system finansowania edukacji, subwencjonowania edukacji wymusza bardzo poważne angażowanie środków własnych na realizację zadań bieżących. I tutaj istnienie wagi, tej wagi 0,38, powszechnie znanej przez środowiska miejskie, trochę krytykowanej, w cudzysłowie ubiorę to określenie trochę, Też nie rozwiązuje problemu. Chcę bardzo mocno podkreślić jednak zdecydowanie nieporównywalną sytuację demograficzną na obszarach wiejskich, która wymusza znaczące zaangażowanie finansowe na te sprawy. Drugim obszarem spraw, który spowodował tak poważne zobowiązania, to jest pomoc społeczna, która została jeszcze w ostatnim czasie dociążona. Od kilku dni funkcjonuje ustawa, w skrócie ją nazwę, o pieczy zastępczej, która też wywołuje, wymusza kolejne zobowiązania ze strony gmin. Obszarem spraw, o którym mówimy bardzo często, bardzo długo, a nie znajduje posłuchu, jest sprawa oświetlenia ulic, oświetlenia dróg gminnych, zajmująca rzeczywiście pokaźną część budżetową. Ja znam wyjaśnienia rządu w tej sprawie. Przypomina, że był taki czas, kiedy rekompensowano gminom sposób dania tego zadania. Pamiętam te wielkości, to było zwiększenie o 2,2, jak dobrze pamiętam, procenta udziału naszego w podatku dochodowym od osób fizycznych. Ja sobie policzyłem, ile to w mojej gminie dzisiaj wynosi. Otóż to byłoby około 30 tysięcy złotych w mojej gminie, a ja wydaję prawie 300 tysięcy złotych na oświetlenie dróg. Czyli iluzorycznie wskazuje się, że sprawa jest załatwiona, po czym kiedy przenosimy na grunt realny, okazuje się, że to mówimy o zupełnie innych wielkościach. Proszę Państwa, i jeszcze jedna sprawa, o której chcę wspomnieć, która dzisiaj jeszcze nie stanowi takiego katastrofalnego problemu, ale ona jest za drzwiami, za chwilę będzie stanowiła wielki problem, to jest sprawa zagospodarowania przestrzennego, a konkretnie kosztów wdrażania ustaleń zagospodarowania przestrzennego, czyli wykupu dróg ujętych w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego, dróg publicznych. To jest, proszę Państwa, bomba z opóźnionym zapłonem, na której zrealizowanie nie stać prawie żadnego samorządu w Polsce. Nie będę wymieniał nazwy tutaj, ale mamy bardzo dokładne badania przeprowadzone. Jedna z gmin podwarszawskich, mająca budżet rzędu 140, i tak bardzo duży, 140 milionów złotych, gdyby rzeczywiście miała wdrożyć ustalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, koszt tego wdrożenia wyniósłby prawie 600 milionów złotych. To pokazuje, jaka jest wielka skala problemu. I proszę Państwa, przechodząc do aktualnej sytuacji, oczywiście największy problem dzisiaj stanowi poziom zobowiązań, poziom zadłużenia i pomysły, jakie ma rząd na rozwiązanie tego problemu. Zacznę od rozporządzenia ministra finansów z 23 grudnia 2010 roku w sprawie zmiany klasyfikacji tytułów dłużnych, który wprowadził wiele samorządów polskich. To nie są setki, ale to jest, dotknęło wielu samorządów, w tym również mojego samorządu, Wprowadził w bardzo poważne problemy. Za dotknięciem różdżki w dzień przed Wigilią, wtedy kiedy nikt się tego absolutnie nie spodziewał, z wdrożeniem tego przepisu od 1 stycznia 2011 roku nastąpiło przeklasyfikowanie tytułów dłużnych i w moim przypadku, przepraszam, tak, ale najlepiej pokazywać na swoim przykładzie, jak powiedziałem, za dotknięciem różdżki 6 milionów złotych z wykupu wierzytelności weszło mi do budżetu na początku roku. I co się stało? Oczywiście przekroczyłem dopuszczalny poziom zadłużenia. Zapewniam Państwa, chociaż nie muszę zapewniać, każdy tutaj obecny samorządowiec, przewidując, przyjmując zobowiązania, liczy, czy stać go na zrealizowanie tych zobowiązań, ale nie jest w stanie przewidzieć zmiany klasyfikacji tytułów dłużnych. W związku z tym zostaliśmy wprowadzeni w bardzo poważny problem, z którym sobie poradziliśmy, ale stanowił bardzo poważne zagrożenie. Trzeba powiedzieć, że na szczęście postawy przynajmniej niektórych prezesów regionalnych izb rolniczych były na tyle partnerskie, że rzeczywiście ograniczali się jedynie do wyjaśnień sytuacji bez stosowania wspomnianych przez pana prezesa Kaczyńskiego na początku tych konsekwencji wprowadzania zarządów komisarycznych. A i to nam groziło, prawda? I to nam groziło. Proszę Państwa, i ostatnia zmiana, zmiana ustawy o finansach publicznych. Proszę Państwa, zmiana groźna, bardzo groźna, bardzo ograniczająca nie tylko możliwości rozwojowe gminy, ale również pogarszająca sytuację na rynku pracy. Tu musimy rzeczy bardzo po imieniu nazywać. W kilku słowach, też jestem bardzo ograniczony czasem, jak wszyscy, jak powiedział pan przewodniczący, ale w kilku słowach chciałbym pokazać niebezpieczeństwo dla gmin wiejskich wynikające z tych regulacji. Kilka cyfr. 12 miliardów poziom deficytu planowany przez jednostki samorządu terytorialnego. 1156 jednostek w założeniu powinno zredukować deficyt o prawie 5,8 miliarda złotych. W tym z tych 1156 jest 760 gmin wiejskich. To pokazuje na wielką skalę problemu. To stanowi, że 47% ogółu gmin wiejskich będzie jakby na nich wymuszane zmniejszanie poziomu deficytów. I co bardzo jeszcze istotne, wśród tych gmin wiejskich, które ustawa wymusiłaby zmniejszenie deficytu o 1,3 miliarda, co jest w przypadku gmin wiejskich naprawdę wielką wielkością, dużą wielkością, to aż ponad 30% z tych gmin musiałoby zredukować swój deficyt o ponad 50%. To jest rzecz niebywała, to jest dosłownie zatrzymanie rozwoju gmin.
Proszę Państwa, jest w tej ustawie również pewien, no, pewnie trików jest więcej, ale jest między innymi taki trik, który powoduje, że niby to limit ustanowiony do wykorzystania w danym roku, limit deficytu, jak pamiętamy, to jest to 10 miliardów na rok 2012, jest właśnie na tym poziomie, ale realnie to on się bardzo zmniejsza, bo po pierwsze odejmujemy od tego pół miliarda tej rezerwy, o której wszyscy wiemy. Dwa, odejmujemy deficyty czy wynik finansowy samorządowych podmiotów no, gospodarczych w cudzysłowie, szpitale głównie, to jest ten obszar spraw, i to już powoduje zmniejszenie o około 2 miliardy złotych, czyli realnie 8, ale teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę sytuację, w której część samorządów, która przewiduje deficyty, nie do końca wykorzystuje dopuszczalny limit deficytów, to nam się zmniejsza jeszcze o 1,7 miliarda złotych ta kwota, czyli realnie z tych 10 miliardów robi nam się 6,3 miliarda. I to jest trik, jeden z trików, które musimy dostrzec i musimy przeciwdziałać temu. Szanowni Państwo, jak powiedziałem wcześniej, gdyby wdrożyć te regulacje wynikające z noweli ustawy o finansach publicznych, nastąpiłoby bardzo poważne ograniczenie dostępności do środków pomocowych zewnętrznych i tutaj mówię zarówno o środkach unijnych, jak i krajowych. Nie bez znaczenia pozostają w dużej części wspomagające gminy, również wiejskie, środki Narodowego Funduszu Przebudowy Dróg Lokalnych. Co prawda zmienione reguły już teraz są mniej atrakcyjne, ale na te swoje 50% dotychczasowe, obecnie 70% gminy musiały te pieniądze mieć i z trudem je uzyskiwały. Więc nie tylko tego typu problemy to by stworzyło, ale również bardzo poważne spowolnienie i pogorszenie sytuacji na rynku pracy. Szanowni Państwo, na koniec chciałbym powiedzieć, że gdyby realnie wdrożyć te regulacje, które zostały w ustawie przygotowanej przez ministra finansów przygotowane, przykład Polski równałby, czy przedstawiany byłby adekwatnie do tego, co mówiliśmy w 2003 i 2004 roku, w momencie akcesji, o stopniu wykorzystania środków przez Grecję, Hiszpanię i pokazywaliśmy te przykłady jako przykłady negatywne. Nie powinniśmy dopuścić do tego, żeby również o Polsce takie negatywne oceny głoszono. Bardzo dziękuję, panie.
Serdecznie dziękuję.